Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Mamy przed sobą Alcatela OneTouch Pop C pięć, smartfon bardzo tani, około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za nową sztukę. Do dyspozycji mamy takie funkcjonalności jak Dual SIM, Radio F M, czytnik kart pamięci, microSD do trzydziestu dwóch giga. Tak więc mamy tu do czynienia z dobrze wyposażonym smartfonem, ale o reszcie funkcjonalności, możliwości powiemy sobie troszeczkę później. W tym momencie skupmy się na krótkim rozpakowaniu smartfona, co zobaczymy w zestawie. Oczywiście smartfon. Na smartfonie standardowo jest folia zabezpieczająca, ona jest już tutaj zdjęta, ponieważ testy wykonane są. Ale co mamy dalej w zestawie? W zestawie mamy kabelek U S B, micro U S B, mamy ładowarkę U S B z prądem ładowania pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Tu jest worek po baterii, bateria jest wsadzona już w smartfonie, tysiąc osiemset miliamperogodzin. Kartę gwarancyjną, skróconą instrukcję obsługi, a także zestaw słuchawkowy, douszny, czyli niedokanałowy. Zestaw ten cechuje się brakiem guzika włącz, wyłącz połączenie. Tak więc on, przez niego możemy sobie rozmawiać, ale już samo zainicjowanie połączenia lub odebranie wymagane jest po prostu na smartfonie. Szkoda troszeczkę, że tego guzika brakuje, ale nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Ok, wszystkie elementy możemy sobie schować. Skupmy się teraz na naszym smartfonie. Alcatel OneTouch Pop C pięć zaskakuje tym, że po prostu świetnie się trzyma w dłoni, w codzienność, w codziennym użytkowaniu jest po prostu niewkurzający, tak bym to nazwał. Wszelkie tutaj zaokrąglenia powodują, że gubi się w kieszeni, dzięki czemu na przykład w jeansach czy to obcisłych nie będą nam tutaj odkształcać jeansów te kanty smartfona. Ok, jeżeli chodzi o obudowę, w przednie, na przedniej części mamy cztery i pół calowy wyświetlacz o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery piksele, szesnaście milionów kolorów. Jeżeli chodzi o kąty, jak sami widzicie, nie są złe. Nie powinniśmy mieć tutaj żadnych problemów. Rozdzielczość powinna w pełni nam wystarczyć, jak na budżetowy smartfon, jakim jest C pięć. W codziennym użytkowaniu, czy to internetu, aplikacji, Facebook, czegokolwiek, gier, wszystko będzie na pewno w porządku. W górnej części smartfona mamy kamerkę, mamy czujnik światła, mamy diodę powiadomień, głośnik, głośnik bardzo wyraźny podczas rozmów telefonicznych, nie powinniśmy się tutaj na nic, że tak powiem, denerwować. Ja rozmawiałem także i w tramwaju smart, tym smartfonem bez problemu podczas jazdy tramwajem rozmowa jest czytelna, zrozumiała i nikt nie narzeka. Ja na pewno nie narzekałem, ani rozmówca nie narzekał na mikrofon, który znajduje się w dolnej części podczas rozmów. W dolnej części mamy tutaj trzy guziki dotykowe, wróć, home oraz menu. W dolnej części smartfona znajdziemy port micro U S B do ładowania i przesyłania danych, mikrofon. W prawej, na prawym boku znajdziemy guzik głośności, w górnej części znajdziemy guzik załączania, wyłączania smartfona, gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetrowe i na lewej stronie nie mamy nic. Ostatnia część, czyli tylny panel plastikowy, taki alamatowy, zbiera troszeczkę pot, ale to jest naprawdę mało zauważalne, ponieważ nie jest to wypolerowany plastik i tu jest taki plus tej, tej obudowy. Aparat pięciomegapikselowy, dioda doświetleń, głośnik duży, wyraźny, znaczy wyraźny, wyraźny oczywiście dźwięk. Ciężko go zablokować, ponieważ grill ten tutaj dziurkowany jest duży, więc nawet jeżeli przykładamy tu palec podczas grania, nie zasłonimy raczej tego głośnika. Ja przynajmniej nie miałem takiej okazji zaobserwować. Tutaj mamy dodatkowy mikrofon i tak ogólnie smartfon się prezentuje. Zaokrąglony, wszystko ze sobą dobrze współgra. Jeżeli chcemy zajrzeć do środka smartfona, na przykład żeby zobaczyć e, albo zainstalować kartę SIM, kartę pamięci, to oczywiście tutaj lewa część na dole, tu mamy takie, takie wyżłobienie, do którego wkładamy sobie paznokieć i możemy naszego smartfona otworzyć. E, czasem idzie to zrobić ekspresem, czasami mi to zajmuje trochę więcej czasu, ale chyba tym razem pójdzie szybko. Ok, i już jesteśmy we wnętrzu smartfona. Pokażę Wam, jak to wygląda wewnątrz Dual SIM. O, klapka elastyczna, podobna jak w Samsungu. Raczej jej nie uszkodzimy. Ja tutaj zaimplementowałem dwie karty SIM w pełnym wymiarze, T-Mobile oraz Aero dwa. Tutaj w górnej części mamy możliwość zaimplementowania karty pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów. Tutaj ten duży głośnik, o którym wspominałem, i mikrofon dodatkowy. A tutaj miejsce oczywiście na kartę, a dokładnie nie kartę, tylko baterię. Bateria o pojemności tysiąc osiemset miliamperogodzin. Ile wytrzyma podczas normalnego użytkowania? Jeżeli bardzo dużo będziemy grać, użytkować smartfona, na przykład siedzieć dużo na Facebooku, synchronizować maile i tak dalej, no to myślę, że raz na dobę będziemy ten smartfon ładować bez jakiegoś większego problemu. Jeżeli oczywiście będziemy używać smartfona w bardziej taki przyziemny sposób, czyli odbieramy połączenia, dzwonimy, es em esy i bardzo rzadko internet, to myślę dwa, nawet być może do dwóch i pół dnia będziecie mogli sobie użytkować tego smartfona. Ja już pozwolę sobie zamknąć tutaj obudowę, bardzo szybko się otwiera, zamyka.
Włączmy sobie wyświetlacz. Wyświetlacz czytelny, mocno świeci. Podczas użytkowania w słoneczny dzień nie będziemy mieli najmniejszych problemów. Zachęcam Was oczywiście do użytkowania tutaj trybu automatycznej jasności. Dzięki temu czujnikowi światła ekran będzie się dostosowywał jasnością do warunków otaczających nasz smartfon. Co jest bardzo istotne w tym smartfonie? Obsługa dwóch kart SIM, o których przed chwileczką mówiłem. Dzięki temu możemy na przykład wsadzić jedną kartę naszą telefoniczną i drugą na przykład Aero dwa i czerpać sobie korzyści właśnie z bezpłatnego internetu Aero dwa. Jeżeli chodzi o sam interfejs tego smartfona, wszystko działa płynnie, bez problemu. Reakcja na dotyk, to jest bardzo istotne w smartfonach, jest tutaj perfekcyjna. Nie będziemy mieli żadnego problemu w, w, po prostu w obsłudze systemu operacyjnego. Najważniejsze parametry tego smartfona: dwurdzeniowy procesor jeden przecinek trzy gigaherca na rdzeń, pół giga ramu, może nie za dużo, ale do budżetowego smartfona jest to w sam raz. Możemy powiększyć pojemność pamięci o kartę pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów. Mamy tutaj do dyspozycji cztery gigabajty wewnętrznej pamięci. Nie jest to też dużo, bo do użytku dla użytkownika zostaje około jeden przecinek dziewięć gigabajta. Nie jest to zbyt dużo, dlatego ta karta pamięci wydaje się być tutaj zasadna od razu przy zakupie smartfona. Aparat, jaki mamy tutaj zaimplementowany, jest to matryca pięciomegapikselowa, nie grzeszy jakimiś super zdjęciami, jednakże też w smartfonie budżetowym nie powinniśmy na nic narzekać, odświeżanie jest szybkie, zdjęcia wykonywane są szybko, filmy kręcone są szybko, możemy pauzować film podczas nagrywania, możemy włączyć dodatkowe tryby, takie jak na przykład, już przełączymy tylko na aparat, takie jak H D R, panoramę możemy stworzyć sobie, albo tryb nocny. Więcej tu ustawień oprócz ewentualnie rozmiaru zdjęcia sobie nie zmienimy i ewentualnego samowyzwalacza. Tak więc aparat przeciętny, można przełączyć na przednią kamerkę. Daje radę, daje radę. Jeżeli chodzi o smartfona z niższej półki, to aparat jest naprawdę wystarczający. Tak jak mówiłem, akumulator tysiąc osiemset miliamperogodzin litowo-jonowy powinien nam wystarczać na około dwa dni normalnego użytkowania, a intensywnego jeden, a nawet i poniżej. Wszystko zależy, co będziemy robić. Jeżeli będziemy dużo grać, to oczywiście ładowarka albo powerbank koło nas musi być po prostu dostępny. Jeżeli chodzi o wymiary obudowy, jest to telefon naprawdę nieduży, sto trzydzieści jeden i pół milimetra Wysokości sześćdziesiąt siedem i dziewięć, szerokości jedenaście i pół milimetra grubości. Ten smartfon naprawdę nie jest gruby, jest bardzo przyjemny, zobaczcie, trzyma się go rewelacyjnie, nie powinien nikomu w niczym przeszkadzać, a nawet i jego obudowa tutaj pozaokrąglana może sprawiać, że ten smartfon po prostu się świetnie trzyma, świetnie użytkuje na co dzień. To, co istotne w tym smartfonie, jeżeli chodzi o dodatkowe możliwości, mamy tutaj radio F M, od razu pokazuję. O, w tym miejscu. Oczywiście musimy podłączyć sobie tutaj zestaw słuchawkowy albo zwykłe słuchawki i będziemy mogli odtwarzać sobie radio. Radio możemy też odtwarzać na... O, jeszcze raz, możemy sobie odtwarzać na głośniku wewnętrznym, jaki tutaj mamy z tyłu. I to, co istotna, fajna rzecz, możemy sobie włączyć podczas odtwarzania dźwięku nagrywanie z radia, czyli możemy sobie nagrać ścieżkę audio w naszym smartfonie. Fajna rzecz, może się to komuś przydać, jeżeli chciałby nagrać sobie jakąś piosenkę do własnego użytku. Druga jakaś taka dodatkowa możliwość, najbardziej istotna, oczywiście Dual SIM, dzięki czemu możemy sobie użytkować dwie karty naraz. Ci, którzy Dual SIM-a nie mają, niech żałują. Dual SIM jest naprawdę fajną rzeczą, szczególnie jeżeli mamy telefon na przykład służbowy i prywatny, wkładamy obydwie karty do jednego smartfona. No i jesteśmy pod dwojgiem telefonów w jednym smartfonie. To też wpływa oczywiście na baterię. Jeżeli mielibyśmy w użytku tylko jedną kartę SIM, no to bateria wytrzymywałaby tutaj na pewno troszeczkę dłużej, jednakże osoby, które chcą korzystać z dwóch kart, mogą sobie tak właśnie wykorzystywać. Zawsze jest możliwość wejścia sobie w zarządzanie kartami SIM i na przykład jedną z kart wyłączyć. Na przykład jeżeli Aero nie wykorzystujemy, to po prostu ją wyłączmy, deaktywacja i w tym momencie pracujemy na jednej karcie, zużycie baterii jest mniejsze. Gdy chcemy użyć na przykład Aero, możemy sobie ją w każdej chwili włączyć i po około pięciu do dziesięciu sekund znowu będziemy mieli dostęp do internetu przez Access Point Name, czyli A P N darmowy do Aero na przykład w tym wypadku. Dodatkową następną możliwością jest tutaj oczywiście zaimplementowany G P S, dzięki czemu bez problemu możemy zainstalować aplikację do G P S, na przykład, już sobie tu włączymy, na przykład wbudowana aplikacja mapy, nie będzie tu żadnego problemu w, w obsłudze map, tak samo nie ma żadnego problemu w takich aplikacjach jak Automapa. Pobieramy sobie mapę na przykład Polski i bez problemu możemy sobie jeździć po Polsce w trybie offline, jak i wiele, wiele innych aplikacji służących właśnie do obsługi nawigacji G P S, czy to pieszej, czy jeszcze jakiejś innej. Czy jeszcze jakieś dodatkowe możliwości? Tak, mamy tutaj oczywiście dyktafon. Możemy sobie nagrywać nasze jakieś tam notatki. Mamy tutaj obsługę tak naprawdę wszystkich aplikacji, jakichś gier, programów, jakie sobie tylko wymyślimy. Mamy fajną latarkę. Latarka pierdołka, taka można powiedzieć, e, niektórzy mogą powiedzieć, że to jest zbędne. Tu mamy trzy stopnie świecenia lampy. Zobaczcie, to jest dość istotne, jeżeli chcemy na przykład oszczędnie puścić sobie lampkę, no to włączamy sobie słabo, mocniej albo najmocniej i oczywiście możemy ją wyłączyć. Dzięki czemu, e, względem naszych potrzeb możemy sobie to wykorzystać w codziennym użytkowaniu. Czy coś jeszcze? Oczywiście kalkulator, telefon, czyli wiadomo, podstawowa funkcjonalność dzwonienia, jakieś M M S-y, odtwarzanie filmów. Jeżeli wbudowany odtwarzacz nie będzie odtwarzał jakiegoś formatu plików, oczywiście zawsze możemy sobie doinstalować ze sklepu Google Play odpowiednią aplikację do obsługi na przykład innych formatów plików wideo, ponieważ standardowo domyślnie smartfon nie odtwarza wszystkich formatów plików. Czy coś jeszcze? Smartfon jest bardzo zgrabny, bardzo przyjemny w użytkowaniu. Jeżeli chodzi o rozmowy, jest wszystko czytelnie, odbiorcy dobrze nas słyszą z mikrofonu, jaki tu mamy, my dobrze słyszymy przez głośnik, jaki tutaj mamy, więc w tym zakresie nie mamy tutaj do czego się doczepić. Bateria, tak jak mówiłem, około dwóch dni przy normalnym użytkowaniu, przy intensywnym dzień, a nawet i poniżej. Tak więc oczywiście nie oczekujemy tutaj tygodniowych działań. Mamy tutaj do dyspozycji taką opcję jak tryb oszczędzania energii, dzięki któremu możemy troszeczkę zaoszczędzić energii. Tam po prostu wyłączone są różnego rodzaju Wi-Fi, G P S i tak dalej. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Jeżeli chodzi o ekran, ekran, kąty tego ekranu są, można powiedzieć, dostatecznie dobre. Oczywiście załamuje się tu troszeczkę obraz oraz kolorystyka przy takich kątach, ale powiedzmy sobie szczerze, kto użytkuje smartfona w takich, pod takimi kątami. Nie wierzę, że ktoś tak siedzi i użytkuje system, prawda? Ale już całkowicie jest dla mnie do zrozum-, do zrozumienia, że ktoś używa na przykład oparty smartfon i delikatne załamanie tutaj, em, tego światła, e, jest dopuszczalne. I zobaczcie, może nie będzie tego dobrze widać na kamerce, ale te takie kąty, które są dopuszczalne, są w pełni mm, nieprzeszkadzające. Da się normalnie użytkować smartfona, na przykład oglądając film, e, oparty troszeczkę w ten sposób smartfon. Zero problemu. Przejdźmy może w tym momencie do wydajności tego smartfona. Osobny filmik o wydajności w takich benchmarkach jak AnTuTu, e, G F X Bench, czy też Quadrant są w jednym filmie. Znaczy jest taki film już na naszym kanale, możecie sobie zobaczyć, jak wydajności. Całe testy puściłem, tak samo, e, SunSpidera, e, JavaScripta w przeglądarce Chrome. E, wszystko prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o gry, Od razu uprzedzam, układ graficzny Mali, jaki tutaj mamy, jednordzeniowy, nie zapewni nam najwyższej wydajności. Oczywiście e, chyba nikt tego nie oczekuje w smartfonie za około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak więc najnowszych gier e, być może nawet uruchomimy, ale będą nam klatkować. Chodzi oczywiście o jakieś gry trzy D. Ehm, Zróbmy sobie takie małe podsumowanie tego smartfona. Za około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dostajemy, mm, może nie dobrze byłoby powiedzieć bogato wyposażonego smartfona, jednakże dobrze wyposażonego smartfona na pewno. Nie mamy tutaj dużej e, ilości pamięci, to jest troszeczkę na minus, cztery giga to nie jest dużo, jednakże mamy port e, microSD, do którego możemy włożyć sobie kartę microSD. E, To już nam daje możliwości pamięci i rozbudowy i to jest na plus. Minusem jest oczywiście cztery giga, dobrze by było jakby było szesnaście, ale też nie możemy oczekiwać od budżetowego smartfonu, żeby miał funkcjonalności smartfonów z wyższej półki. Czy coś jeszcze na minus? Może bardziej na plus. Głośnik tylny wyraźny, głośnik w rozmowach wyraźny, mikrofon bez problemu, obudowa całkowicie na plus, aparat można powiedzieć dostatecznie dobry, więc na plus w tym smartfonie. Na minus można byłoby jeszcze powiedzieć zestaw słuchawkowy, który mamy w komplecie. Nie ma guziczka, który umożliwia nam rozłączenie połączenia albo na przykład wybranie ostatniego numeru. Mamy po prostu zestaw słuchawkowy z mikrofonem, ale już same połączenia inicjować i rozłączać musimy w naszym smartfonie. Ekran, rozdzielczość jest w pełni wystarczająca, może minimalnie będziemy zawiedzeni, zawiedzeni, jeżeli w pełnym trybie pionowym, na przykład przeszlibyśmy na stronę Onetu, ja tu teraz przejdę, to z prawej strony ten, ten pasek tutaj tych wiadomości, jakie tutaj są prezentowane, ta najmniejsza czcionka tutaj sobie nie odczytamy wszystkich treści. Większość tak, ale nie wszystkie. Po prostu rozdzielczość jest zbyt mała do tych treści w trybie natywnym tej przeglądarki. Oczywiście zawsze możemy sobie powiększyć, już czytelność jest w pełni akceptowalna, a jeżeli chcemy bez powiększenia przeglądać strony, zawsze możemy sobie obrócić smartfona do trybu poziomego i jak widzicie już teraz wszystko jest czytelne i da się użytkować bez najmniejszego problemu. Podsumowując tego smartfona, mamy naprawdę fajną propozycję dla osób, które szukają smartfona poniżej czterystu złotych. Ja tego smartfona używam, testuję, jestem z niego zadowolony i z czystym sumieniem mogę Wam polecić tego smartfona właśnie, głównie też z tego powodu, że mamy tutaj czujnik światła, który możemy sobie włączyć i sam będzie nam ekran dostosowywał ten czujnik, oczywiście jasność ekranu. Dla mnie to jest bardzo istotne w smartfonach i w wielu budżetowych smartfonach tego nie ma. Mamy tu też możliwość podłączenia się do sieci Wi-Fi, mamy Bluetooth, mamy G P S, o czym mówiłem, mamy tutaj hotspota, możemy stworzyć sobie sieć Wi-Fi i udostępniać internet dla osób tutaj w koło.
Oczywiście internet musi być dostarczany z sieci mobilnej, na przykład tu Aero dwa. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj dość ciekawego smartfona z ciekawymi funkcjami. Wydaje mi się, że osoby, które go nabędą, będą zadowolone. Tak więc nie jest to smartfon do zaawansowanych gier, jakichś wydajnych prac, ale do codziennego użycia w, prakty-, w praktyczny sposób, na przykład dwie karty SIM, radio, karta micro S D. To wszystko sp-, powoduje, że ten smartfon jest naprawdę godny polecenia jako smartfon do czterystu złotych. Z mojej strony jest wszystko naprawdę bardzo na plus, jestem z niego zadowolony. Polecam oczywiście tego smartfona i na sam koniec zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału MediaTester na YouTubie oraz polubienia naszego profilu mediatester kropka p l na Facebooku. Będziemy także testować wyższe wersje tej serii, czyli OneTouch C siedem i C dziewięć. Zachęcam Was do recenzji także i tych dwóch kolejnych smartfonów z tej serii. Trzymajcie się, pozdrawiam.